Wszystko zaczęło się w 2011 roku. Miłka Raulin, która miała już na koncie wejście na Mont Blanc, postanowiła zdobyć najwyższe wierzchołki wszystkich kontynentów. Tak zrodził się projekt Siła Marzeń Korona Ziemi, który Miłka realizowała konsekwentnie przez 7 lat. Zakończyła go w maju 2018 roku, kiedy to stanęła na Everestie. I ta książka jest opowieścią o długiej wyprawie, o spełnienie marzeń widzianej z perspektywie matki pracującej.
Na pełnym etacie, bo tak to wszystko wyglądało. Pełen etat, dziecko, jeszcze pełen etat w takim bardzo męskim zawodzie, bo inżynier trakcji elektrycznej, kolejarz. No to było duże wyzwanie. Dużym wyzwaniem było nie tylko zdobywanie Everestu i w ogóle organizacja całego tego projektu, ale przede wszystkim naprawdę Everestem było pozyskanie funduszy na takie wyprawy. Gigantyczne koszty. <laughs>
Gigantyczne koszty, ale nie musimy iść na Everest. Tacy ludzie jak ja, starsi, tacy młodzi jak ty, mogą spokojnie dojść pod Everest, prawda?
Tak jest. Można sobie podziwiać Everest na przykład z Kalapathar albo z jakiegoś obozu spod góry o nazwie Pumori. Z Base Campu słabo widać ten Everest, ale rzeczywiście celem takim trekkingowym jest Base Camp, który no po prostu tętni życiem w kwietniu i w maju, bo można tam spotkać wspinaczy właściwie z całego świata i w ogóle sam fakt przebywania.
A drugi przebywania, ale drugie okno pogodowe mamy w październiku, gdzie wyruszymy.
Tak, w październiku.
I ta książka, gorąco wierzę, napisałaś, że moją historią przekonam was do tego, byście odkryli siłę swoich marzeń.
Właśnie a propos Nepalu i Himalajów, ja pamiętam swoją pierwszą wyprawę do Nepalu, to był 2010 rok. Zorganizowałam ją w ogóle totalnie w pojedynkę. Pojechałam tam, słuchajcie, to był wspaniały czas, w ogóle poznałam fantastycznych ludzi. Te Himalaje mają rzeczywiście taki magnes w sobie, no trzeba tam być. I to był wtedy październik, z tego co dobrze pamiętam. Zdobyłam wtedy Island Peak, to był mój taki cel. Strasznie żałowałam, że jeszcze nie mogłam podejść do tego base campu, ale to się stało w następnych latach. Słuchajcie, siła marzeń ma gigantyczną moc. Każdy ma tę siłę marzeń w sobie i bardzo ważne jest, żebyśmy ją nieustannie odkrywali.
Ale ty masz jeszcze inną siłę, kiedy się dowiedziałem przy okazji, kiedy prezentowałaś tą książkę, że też biegasz, jesteś lekkoatletką.
<laughs> To chyba jest trochę za duże słowo, ale okej. Ja uważam, że sport w życiu jest szalenie ważny i po prostu trzeba się ruszać, dlatego że to ma wpływ na to, jak my się czujemy fizycznie, ale też nie tylko fizycznie, tylko jak się czujemy psychicznie po prostu. Trzeba się ruszać. Ja rzeczywiście biegam, przebiegłam kilka maratonów, teraz przygotowuję się do ultramaratonu, chociaż trochę mnie to przeraża.
No to mnie też przeraża, że ty już ledwo co kilka maratonów, a już znowu następny szczyt Everestu pokonać co, 100 kilometrów, tak?
No 100 kilometrów to jest takie założenie, takie moje, taka moja głęboka wewnętrzna prośba do samej siebie, żebym się do tych 100 kilometrów przygotowała. Ale myślę, że wszystko, co będzie powyżej 50, to z tego będę dumna. Docelowo setka jest jakby zamierzeniem i celem. Ale ja, słuchajcie, naprawdę, jak przebiegnę ultramaraton, to po prostu będę krzyczeć z radości, będę przeszczęśliwa.
Zdobyłam Everest po raz drugi.
Tak jest, <laughs> tak jest.
Dobrze, Miłka pozwoli, że też i razem zaprosimy wszystkich na Maraton Pokoju, ale nie 42 km 195 jednym ciągiem. 8 biegów i w te 8 biegów pokonamy wtedy maraton po 5 kilometrów.
Piątka jest dla każdego. Jak ktoś no nie przebiegnie w super tempie, to chociaż sobie troszeczkę potruchta.
No właśnie, a dlaczego Maraton Pokoju? Bo w tym roku mije 40 lat, kiedy rzeczywiście był Maraton Pokoju, pierwsza impreza, jeszcze nie było wtedy Stadionu Narodowego, ale był Stadion Dziesięciolecia, takie nazwiska Tomasz Hopfer, Józef Węgrzyn, Zbigniew Zaręba. Chcemy też ich przypomnieć, ale głównym celem to jest to 80. rocznica wybuchu II wojny światowej 1 września. I my chcemy dojść do tego 1 września poprzez cykl biegów upamiętniających wszystkie walki tam, gdzie ginęli polscy żołnierze, gdzie walczyli. Tobruk, Narwik, Monte Cassino, Bitwa o Anglię i to wszystko będzie możliwe. Miłka, zapraszamy wspólnie 10 kwietnia, pierwszy bieg, Bitwa o Narwik przy Centrum Olimpijskim, a zapisy na stronie Data Sport, ale też można znaleźć informacje na biegu stulecia, bowiem stulecie będzie obchodzone jeszcze przez najbliższe lata. Przypominam, Data Sport, zapisujmy się 10 kwietnia, startujemy, a będziesz?
A ja tylko dodam. Będę, oczywiście będę, ja tylko dodam, kochani. Sport ma taką niesamowitą moc. Zawsze łączy, zawsze łączy. Bądźcie z nami.